Cóż to będzie za spotkanie? Obyśmy mieli przyjemność oglądać piłkę. Halo, witamy wszystkich widzów bardzo serdecznie i zapraszamy na dzisiejszy mecz. Na stanowiskach komentatorskich okazja jak marzenie! Ale uwaga, bo gol! Otwiera nam się wynik w dzisiejszym meczu.
Johan Cruyff patrzy na tę powtórkę w niebie i się uśmiecha. To była szkoła holenderskiego pressingu w najlepszym wydaniu.
Prowadzą zatem 1-0. Dobrze wybrał moment ataku, ma piłkę. Nie może tutaj stracić piłki. No i teraz strata piłki. Ładnie, przesuwa się w pobliże bramki. Będzie chyba szukać decydującego dogrania. Sędzia liniowy sygnalizuje, że mamy out. Ruszył do ataku, chyba wie, co chce zrobić. Nieudane podanie i przechwyt. Dogranie w ataku. Jak to się rozwinie? Groźny ten wślizg i zupełnie nie w piłkę. Możemy tu zobaczyć czerwoną kartkę zaraz. Uwaga, wrzuca piłkę z wolnego w pole karne. Uwaga, piłka wciąż w niebezpiecznej strefie. Dobra piłka, jeśli tylko dojdzie. Aj, blisko, słupek, ale uwaga, piłka w grze.
Szansa na gola. I tak! Strzelają zwycięską bramkę po meczu.
Cisnęli, cisnęli i wcisnęli tego drugiego gola. Teraz mogą odtańczyć taniec radości. W pełni zasłużyli na tę wygraną. Raz jeszcze widzimy na powtórce, jak na drodze do bramki radzi sobie z obroną. Chyba trudno o lepszą sytuację, choć przy okazjach sam na sam czasem niełatwo zdecydować, czy lepiej postawić na siłę, czy technikę. W tym wypadku udało się mocnym strzałem umieścić piłkę w siatce.
Już za moment będziemy, mam nadzieję, delektować się spotkaniem. Przed nami mecz, który być może zapisze się na długo w pamięci. Wszyscy bowiem liczymy, że okaże się znakomitym widowiskiem. Witamy Państwa gorąco. Tomasz Smokowski, mam przyjemność komentować dziś ten mecz w towarzystwie Jacka Laskowskiego. Teraz będzie niebezpiecznie! Niezłe otwarcie, ale szkoda, że nie zostało zwieńczone golem.
Taka nieskuteczność może się na nich zemścić.
Wybija piłkę z dala od bramki. I akcja w wykonaniu Widzewa. Jak to rozegrają? Dużo teraz odbiorów w środkowej strefie. Ciężko o składną akcję. Nie udało się utrzymać piłki.
Alex O'Neill, can you please return to your vehicle? Your lights are on.
Wciąż utrzymuje się remis. Spokojnie budują akcję. No i przejmuje teraz piłkę. O, świetnie górą teraz. Widzew traci piłkę. Strata za stratą. Nonszalancja.
Udane wejście w przeciwnika. Traci teraz piłkę Puszcza. Mateusz Cholewiak. Puszcza traci piłkę. Cholewiak. Świetnie podanie Cholewiaka na dobie. No, jednak chorągiewka w górze. Minimalny, spalony.
Naprawdę minimalny. Mogą tu mówić o dużym niefarcie. Trafna decyzja, ale trudno tu kogoś winić.
Przerwa dobiegła końca. Przed nami druga część meczu, którą rozpoczyna ekipa Puszczy. I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry. Ale atak spalił na panewce. Świetna gra w obronie. To musi być bramka! Tak, bramkarz teraz dokładnie wyczuwa intencje. Plan na teraz to dobrze wykonać ten korner i objąć prowadzenie. Cisną tam mocno. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Może coś być z tego podania. To chyba wpadnie! Wyjaśniona sytuacja, dobra interwencja w bramce. Korner dla Widzewa. No, takie strzały głową może bronić cały dzień.
Ani chwili zawahania i zatrzymuje piłkę przed linią bramkową.
Naprawdę udana interwencja. Teraz, czy dobrze to wykończy? Nie do wiary! Tylko bramkarz do pokonania. Uderza z całej siły. No zabrakło niewiele, ale zabrakło.
Odrobina więcej precyzji, a golkiper wyjmowałby piłkę z siatki.
Uwaga, będzie szansa bramkowa. Jedną zaletę miał ten strzał. Był silny.
Trudno się nie zgodzić, to było najgorsze rozwiązanie w tej sytuacji.
Będzie zmiana. Zobaczymy, jak to wpłynie na grę. To nie było dobre zagranie. Ładnie, za plecy obrońców. Jeszcze mogą szukać dobitki. I jest gol! Gol pomimo kapitalnej pierwszej interwencji. Gdzie była obrona? Mecz ma się ku końcowi, a tymczasem udało im się wyjść na prowadzenie. Czy będzie z tego bramka? O, to była świetna okazja, by podwyższyć prowadzenie w tym meczu.
Nie mam pojęcia, jak tego nie wykorzystał. Nadal prowadzą jednym golem. Takie sytuacje mogą się później zemścić.
Wypieszczone podanie. Ewidentnie spalony. Szkoda tej okazji.
Obrona ustawiona nieco wyżej. Tu trzeba było wykazać się i refleksem, i przeglądem pola. No niestety, nie tym razem.
Pewnie w obronie. Pozostało jeszcze 5 minut regulaminowego czasu gry. Wciąż dobrze zagrane. Będzie teraz sytuacja. No, gdyby to wpadło, byłoby już po meczu. Naprawdę dobra okazja, by podwyższyć wynik.
Dobrze, że wciąż próbują, ale bardzo niecelnie tym razem.
Nie dają mu grać. Mamy zatem potwierdzenie. Spotkanie potrwa jeszcze co najmniej 2 minuty. Może pogrzebać rywali! I mamy gwizdek w tym meczu. Sędzia kończy spotkanie, a ekipa Widzewa w doskonałych nastrojach, bo ich drużyna.
Było wyrównane spotkanie, tak naprawdę żadna z drużyn nie zasługiwała na porażkę. Tym większe wyrazy uznania.
Dziś spotkają się zespoły, których rywalizacja budzi wyjątkowo. Na dzisiejszy mecz z niecierpliwością czekały setki kibiców. Czas na kolejny wieczór piłkarskich wrażeń. Miejmy nadzieję, że nie zapomnimy dzisiejszego spotkania. A najbliższe minuty spędzą Państwo z nami. Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Witamy. Trzeba trafić do siatki rywala dwukrotnie, by sędzia obwieścił zwycięstwo w tym meczu. Widzew Łódź zmierzy się z drużyną Śląska Wrocław.
Kto wygra mecz? Ten, kto strzeli dwie bramki. Najlepiej od razu rzucić się do ataku i w kilka minut wyprowadzić dwa ciosy. Rywal nie ma już czasu oddać. Knockout.
Niesamowite! Co też teraz zrobił bramkarz?
Cudem uratował swój zespół przed pewną stratą bramki. Rzadko udaje się wybronić uderzenie z tak bliska.
Ależ niesamowity przechwyt na połowie rywala. Kardynalny błąd w tyłach. No i strata. Zrobił nam się teraz taki typowy mecz walki o panowanie w środku pola. Skutecznie zatrzymuje atak, ale nie czysto. Może za to obejrzeć kartkę. Nie, tak grać nie można. Sędzia pokazuje żółtą kartkę i udziela ostrzeżenia.
Oby skutecznego.
Mogło być groźnie, ale obrońca ratuje sytuację. Ładna piłka w uliczkę. O, zupełnie zepsute zagranie. Piłka raczej jego trafiła w głowę niż on trafił piłkę. Jest pod presją, niebezpiecznie. Ależ okazja! Aj, co za zmarnowana sytuacja! Było naprawdę blisko bramki, ale co tu się stało?
Przyłożył bardzo mocno, chyba zbyt mocno, bo zamiast siły potrzeba tu było precyzji.
Strata teraz.
Bardzo dobra interwencja. Dobra interwencja, może nieco ryzykowna, ale nie było faulu. Gramy dalej.
Myślę, że to słuszna decyzja. Nie ma co się
Uwaga, będą prowadzić! No nareszcie! Cisnęli, cisnęli, doczekali się.
Ta bramka długo wisiała w powietrzu, ale wciąż byli nieskuteczni. Wreszcie mają to, na co zasłużyli. Na ekranach raz jeszcze ta bramka. Doceniamy strzał, ale trener na pewno będzie miał zastrzeżenia do ustawienia bramkarza przy tym golu. Za daleko miał do krótkiego słupka, zostawił miejsce, więc strzelec skwapliwie to wykorzystał.
I to tyle z tej akcji. Ma przed sobą sporo miejsca, może zaatakować skrzydłem. Traci teraz piłkę Śląsk. Na skrzydle jest sporo przestrzeni, może zaatakować. Ależ okazja teraz! Tak udaremniony obrońca był na posterunku. Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. Usłyszymy się za kwadrans. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu. Rozpoczyna ekipa Śląska Wrocław. Holuje piłkę, widać, że czuje się z nią pewnie. No i po ataku zagrożenie minęło. Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? O, i to był książkowy odbiór piłki. Nieco luźniej zrobiło się na skrzydle. Wrocławianie powinni to wykorzystać. Próba dośrodkowania, ale dobry blok. Gramy dalej, Widzew z korzyścią. Ale nie było szansy, by ta akcja się rozwinęła. Mamy więc rzut wolny. Jak sądzisz? Sędzia chyba tu nie przesadza.
Żółta kartka to chyba najniższy wymiar kary.
Okazja jak marzenie! Mamy bramkę! Drugą dla nich, a to oznacza koniec meczu.
Od początku ładnie ruszyli do przodu, strzelili pierwszą bramkę, nie cofnęli się, atakowali, no i tym sposobem wygrywają. Popatrzmy raz jeszcze na powtórkę gola. Z łatwością ogrywa tam obronę. W futbolu nie ma miejsca na pobłażliwość. Taką sytuację 2 na 1 musieli wykorzystać.